Witajcie, w tym odcinku zbudowałem dla Was kolejny nowy dom. Do tej budowli zużyłem biały beton, szary beton oraz tam różne szyby. Wiadomo, jak każda taka willa ma swój basen ogrodzony żywopłotem. Możemy wejść do środka. Tutaj na przykład zrobiłem lampkę z płotków i słupków kresu. Tu jest przejście, no można zrobić jakieś schody na basen. Natomiast tu jest kibelek. Można pójść po drabince na górę. I tutaj w sumie już nic nie ma. I jest jeszcze trzecie piętro. Tu jest nawet dach otwarty na tym trzecim piętrze, taki, tak żeby to dobrze wyglądało po prostu. Oprócz tego domu zbudowałem jeszcze kilka innych, ale o nich chyba nagrałem filmy. Jeszcze teraz buduję coś takiego, no to będzie, myślę, w przyszłości odcinek, który nagram i tam wam ten dom pokażę. Oprócz tego jest jeszcze w tym mieście Big Ben i stadion, to możemy na przykład wejść sobie na stadion na piątą nawet. Dawno tego nie robiłem. Tutaj sobie możemy pójść na najniższy poziom, ale jest jeszcze wiele innych. Już czwarty, no i teraz piąty, będę prowadzić do niego najdłuższe schody, ponieważ to piętro jakby trochę lewituje nad innymi. Jest podparte na jedynie kilku takich słupkach, a te inne są podparte na całej ścianie. To jest przejście dla piłkarzy. No i zrobiłem też kilka szatni. Jest jakiś yy, pokoik, nie wiem, dla, dla prezesa. No i to jest wyjście. I w sumie tyle byłoby z tego stadionu. Ale strasznie dużo mi zajęło czasu budowa jego. No i jeszcze oprócz tego jest Big Ben. Możemy sobie wejść do środka. Też nieźle wygląda. Jeżeli chcecie więcej takich budowli, to wpadnijcie na mój kanał, bo nagrywam tam odcinki też o innych miastach. Mam ich całą masę.
Możemy zobaczyć, jak wygląda tam świat z góry. Jeszcze wam pokażę tę wieżę od zewnątrz. No i z tego odcinka to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądnięcie. Jeżeli wam się podobał ten filmik, to oczywiście zostawcie pod nim łapkę w górę oraz e, jeżeli nie zasubskrybowaliście jeszcze mojego kanału, to zachęcam. I, do, i daję jeszcze linki do kanałów moich kolegów w opisie. To papa, na razie.